Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na taki filmik rywalizacji zdrapkowej pomiędzy Polską a Anglią. Dzisiaj też jest taki nietypowy dzień, ponieważ dzisiaj jest koronacja króla i przygotowałam tutaj dwie zdrapeczki z Anglii i dwie z Polski. No i chcę Wam pokazać tak troszeczkę, bo nie wszystkie, które mam znaczki z Anglii. Znaczy widzę tutaj, bo jest napisane 9p, nie wiem dlaczego 9p, nie funty, ale jest tutaj znaczek królowej. Czekajcie, o widzicie. Więc mam taki znaczki. Mam serię takich znaczków też z królową, Miś Puchatek, Alicja w Krainie Czarów. To jest ten wielkolud, <laughs> nie pamiętam jak się nazywa. Tutaj króliczek. I też Miś Puchatek mam. No i mam tutaj Matkę Królowej. Bardzo dużo mam tych znaczków. Nie wiem skąd mi się to wzięło, ale pamiętam, że gdzieś chyba kupiłam na jakiejś targu starociach. No, były takie nowe znaczki. Ja nawet nie wiem, czy one są jakby ważne w Anglii, czy to po prostu było wydrukowane tak na, wiecie, na jakąś okazję, ale w każdym razie mam. One fajne, w sensie takim, że niezniszczone te wszystkie znaczki, te pocztówki, nie, znaczki, tak. Więc no, trzymam w swojej kolekcji. No i chciałam Wam z tej okazji pokazać, bo no dzisiaj mamy tą koronację. Dajcie znać, czy oglądacie, czy nie, czy będziecie oglądać. Bo jeszcze jak nagrywam ten filmik, to jeszcze nie ma tej całej imprezy, ale w każdym razie pomyślałam sobie, że zakupię tutaj zdrapeczki. Czekajcie, bo jakoś tak światło mi odbija dziwnie. I tak, co tutaj trzeba zrobić? Mamy tutaj neonowe 9, ponieważ nie znalazłam żadnych neonowych, jakichś tam 9, 7, coś tam, ale jest I Love You Neon Cash i pomyślałam, że taka zdrapeczka będzie pasowała, więc mamy tutaj tak, tutaj trzeba znaleźć dziewiątkę i wtedy będzie wygrana, a tutaj trzeba znaleźć takie kciuki chyba 3 razy i jak będzie 3 razy kciuk, albo jak będzie kciuk, to będzie wygrana, tak. No a u nas to wiadomo jak jest, więc sobie tak, mam tutaj numer, podejrzewam, że albo, bo widzicie, zdarty jest. Ja nie wiem, jaki to będzie numer, ale wydaje mi się, że tutaj jedyneczka była, więc podejrzewam, że będzie 40, 41, a tutaj mamy 5 i 36. Więc zaczniemy sobie i może zaczniemy od angielskiej zdrapeczki, zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Gdzie jest ta moja moneta, która ostatnio mi przynosi szczęście? <laughs> I szukamy tutaj dziewiątki. Mam nadzieję, że dobrze widać.
Mamy 20, mogło być 90. 17, 4, 8, blisko, 11 i trójeczka. 12, 7, 18, 5, koniec. I ostatnia szansa, 14, 6, 5, 10, 16 i koniec. No dobrze, tutaj nie ma nic, a tutaj szukamy taki kciuk. Czy mamy kciuki? I mamy, kochani. Jest wygrana, super. Bank i skrzynia. No dobrze, patrzymy. Zdrapka kosztuje 2 funty. Patrzymy, co my tu mamy. No i mamy 2 funciaki. Ok. No to teraz Polska. No, Polska. I drapiemy. 27 szukamy. 25. Tutaj tak, trzeba znaleźć liczbę albo plik. Jak plik, no to przypisano kwotę i nic się tam nie dzieje. Jedyneczka i czwóreczka. No to szukamy. Czekajcie, bo tutaj 24, no oboczek. Trójeczka, kolejny oboczek. Szóstka i 32. Dobra, dziwnie jakoś tak. 29, 26, no to jest zdrapka oboków, 34, 36, koniec. I teraz, i to jest wszystko. No dobrze, pustaczek. Na razie z tej serii to <laughs> wygrała Anglia. No i kolejna zdrapka angielska, zobaczymy. Szukamy. Mamy czwóreczkę, 10, 19, 12, 18 i jedyneczka. Takie drobne te cyferki niestety, no ale może troszkę przybliżę, żeby było łatwiej widzieć, bo czasami piszecie, że nie widać i tak dalej. 15, trójeczka, piątka i szóstka. Ostatnia szansa. 17, 11, ósemka, 13 i 14. No dobrze, może te kciuki coś nam dadzą. Szukamy. To jest plik pieniędzy, VIP, no i jakaś tam książka. Także na razie jest 1 do 1-0, dlatego że no tutaj jednak mamy te 2 funty. I teraz polska zdrapka. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie.
I szukamy. Jakie my szukamy liczby? 21 szukamy. 32, 36 i dziewiątki. No dziewiątki szukaliśmy tam. Teraz tutaj 27, no nie ma. 16 nie ma. 12 nie ma. Trójeczki nie ma. Kolejna. 7, 22 obok. 18, ósemka, no niestety pustaczek. No to co, kochani, dzisiaj? Aha, to jeszcze są, czekajcie, 34 i 35. No to tutaj nie ma. 34, 35, ale tutaj też nie ma, bo tutaj już literki były różne, także nie ma. Oboki, jednak zdrapki obokowe. Także nie ma też. Obokowa zdrapka. No nic, no wybrałam tak jak wybrałam. Nic na to nie poradzimy. Także Polska przegrała, Anglia wygrała. No ale dzisiaj mają święto, także <laughs> może tak powinno być. Dajcie znać, czy oglądacie, czy jakoś to jest dla Was takie ważne, bo pamiętam, że oglądałam wesele Kate i... Znaczy wesela dwóch w ogóle braci oglądałam i tak przeżywałam to wszystko i oglądałam serial o królowej i o Dianie oglądałam, także no jest to ciekawe. Jestem też ciekawa tej książki, ale na razie no nie mam czasu na to wszystko, na to czytanie i no nie wiem, jakoś tak fajnie, że miałam te zdrapeczki, jeśli <laughs> nawiązując do kanału, to wpasowało mi się jak na dzisiaj, żeby było po prostu tak troszkę klimatycznie po angielsku, no i jeszcze na dodatek Anglia wygrała. Jeszcze mi została jedna zdrapeczka z Niemiec, to zapraszam Was na kolejny odcinek, który niebawem się pojawi na moim kanale. Buziaczki, pa pa!